Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wypisz wszystkie podzbiory zbioru. No i zaczynamy od podpunktu A, od zbioru A. No to tutaj pod zbiorem wiemy na pewno, że jest podzbiór A i uwaga, bo pod zbiorem każdego zbioru jest zbiór pusty. I oznaczamy go tak. Dobra, no to mamy podpunkt B. I tutaj jakie mamy podzbiory? No tutaj mamy już więcej możliwości. Jest to podzbiór A, jest to podzbiór B, a jest to także podzbiór AB. I tak jak mówiłam wcześniej, i podzbiór pusty C. To może być podzbiór A, B, C. I teraz lecimy podwójne, czyli na przykład AB, AC. To zostało nam jeszcze do wypisania co? No oczywiście BC. I ten potrójny A, B, C. Jak i zbiór pusty. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.